Szanowni Państwo, dzisiaj opowiem o zasobach naszych portfeli. Prawie dwa lata będziemy zdani na skutki zarówno zdrowotne, jak i ekonomiczne pandemii. Musimy zrobić wszystko, aby jak najszybciej nasza gospodarka i nasze życie wróciło do normalności. Musimy zadbać o to, żeby bardzo szybko gospodarka zaczęła się rozwijać tak jak przed pandemią. Co zrobić, aby takie branże jak turystyka, transport, hotelarstwo, gastronomia były z powrotem tak dobrze rozwinięte? Będzie to zależało w dużej mierze od tego, jakie będą zasoby naszych kieszeni. Czy możemy liczyć na zdecydowane podwyżki płac? Nie sądzę. Wszyscy mamy w tej chwili problemy wynikające z pandemii, ale możemy zrobić jedną rzecz. Podnieść wolną kwotę od podatku. To te pieniądze, które zostaną w ten sposób w naszych kieszeniach, mają spowodować, że zwiększy się popyt wewnętrzny, zwiększy się konsumpcja, zwiększą się wydatki właśnie w tych sferach, które w dużej mierze zależą od tego, jakie mamy finanse domowe. Dlatego też Nowoczesna, która od dwa tysiące piętnastego roku zabiega o to, aby zwiększyć wolną kwotę od podatku, będzie w tej chwili zabiegać ponownie, żeby to rozwiązanie znalazło się w Sejmie. Będziemy o to walczyć, żeby Polacy, których średnia płaca jest ustabilizowana, mogli zaoszczędzić w ten sposób trochę pieniędzy na swoje wydatki. Wolna kwota od podatku w Polsce jest jedną z najniższych w całym świecie. Nie możemy do tego dopuścić, aby rzeczywiście koszty pracy były aż tak mocno opodatkowane. Będziemy zabiegać jako Nowoczesna o zwiększenie kwoty wolnej od podatku.